Dzień dobry, Adam Długołęcki. Witam w nowym odcinku, w którym pokażę, jak w prosty sposób montujemy klamkę w drzwiach. Do wykonania tej czynności potrzebnych będzie mi kilka narzędzi, takich jak wkrętarka, jakieś miarki, wiertła, yy, śrubokręt, no i oczywiście sama klamka. Tu wybrałem klamkę Mati. Pierwszą czynność, którą wykonam, to taśmą malarską zabezpieczę drzwi, a dokładniej miejsce, w którym będę montował klamkę. Tą czynność wykonuję z obu stron drzwi. Tak jak to wykonałem poprzednio z jednej strony, teraz oklejam drzwi z drugiej strony. W taśmie zabezpieczającej wykonuję otwory pod trzpień klamki. Do klamki, a dokładnie do tej części, która ma w szyldzie otwory, wkładam trzpień i delikatnie go skręcam. Klamkę wkładam w zamek i ustawiam ją równo względem krawędzi drzwi. Następnie poprzez otwory zaznaczam ołówkiem miejsca, które później posłużą mi jako miejsca wykonania otworów montażowych. I analogicznie tą samą czynność wykonuję z drugiej strony drzwi. To znaczy zaznaczam ołówkiem miejsca, w której będą wykonane wiercenia. No i czas na otwory. Ja użyłem do tego trzech grubości wierteł. Pierwsze wiertło to cztery milimetry. Wiercenie przeprowadzam z dwóch stron, tak aby nie przewiercać się przez całą grubość drzwi. Drugie wiercenie wykonałem wiertłem sześć milimetrów. I tu analogicznie do pierwszego. Również nie przewiercałem się na wylot drzwi. Trzecie, a zarazem ostatnie wiercenie wykonałem wiertłem dziewięć milimetrów. W przeciwieństwie do dwóch pierwszych wierceń, tu wyznaczonymi wcześniej otworami, wiercenie wykonałem na przelot drzwi. Tak zwaną choinką, czyli wiertłem stopniowym, wyrównałem krawędzie otworów.
Czas na montaż klamki. Mając już wszystko przygotowane, do jednej z połówek klamki przykręcam tak zwany łącznik, składający się z dwóch elementów: śruby oraz tulei. Aby w perspektywie czasu użytkowania uniknąć rozkręcania się klamki, na wszystkie gwinty nakładam specjalny klej. Do klamki wkładam trzpień i skręcam go śrubą, tą, która jest w rękojeści. Kolejną czynnością jest dopasowanie długości śrub skręcających obydwie części klamki. W moim przypadku muszę dopasować je do grubości drzwi czterdzieści milimetrów. Coraz szybciej zbliżam się do końca, do finiszu. Klamkę wkładam w otwory, które wcześniej przygotowałem. Dokładam drugą część klamki. Na śruby, które wcześniej skróciłem, nakładam klej do gwintów i równomiernie skręcam klamkę. Ostatnia rzecz to jest śruba dolna trzymająca rękojeść, a tak naprawdę skręcająca rękojeść z trzpieniem, który otwiera nam drzwi. No i mamy efekt, udało się. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję, mam nadzieję, że odcinek był pomocny. Pozdrawiam.